Widzowie, dostałem taki malunek od tego, od siostrzeńca. Piu, piu. Hej! Hej, Dixon! Siema, elo, mlady! Dixon, to już widzę, że... Ej, czy to będzie tylko piłeczka? To piłeczka będzie już do finału? I zaraz cały czas leci Inazuma, widzowie. Kocham piłeczkę. Tak samo jak kocham was. Nie no, żartuję, nie kocham was. <laughs> Znaczy, żartuję, kocham was. Patrzcie, jak... Nie no, ja dzisiaj to... No ja po prostu jestem niesamowity po tym HR-ze, no normalnie patrzcie, jak ja ich miażdżę. Ja czuję teraz moc. Obrona, obrona, defenso, defenso. Jak ten wolną. Nie no, hit. Ej, coś mi się zdaje, albo ta piłeczka jest jakoś dziko podkręcona teraz. Dawaj, parówka, dawaj, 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 dawaj. O, no jak to nie weszło, nie, nie, przepraszam, jak się drę, ale no to jest po prostu hit, no jak to nie weszło, no widzieliście to? Przecież to odspojenie poprzeczkę, dziewczyneczka. Ja pitole. Hooray, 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 let's go. Dawaj, Derku, lecimy z nimi, Derku. Pora na słynny zrzut Inazumy. Ja pierniczę, no i słupek trafiłem. Hooray, hooray, hooray. Dobra, ja łapię go. Biegnij po piłkę, biegnij po piłkę. Teamwork. Pięknie. Derku mnie wypuścił, dobra. Dobra, Derku, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Derku. I wanna know. Nie dam się tak łatwo. Don't see. No, dawaj, parówka, między dwóch, między trzech. Między 14 tysięcy 28 500. Well, well, well. Dawaj, Derku, teraz. Ja pitole, no jakaś makrela tutaj weszła. Podanie. Ja pierniczę, dawaj, parówka. Musisz to zrobić, musisz to zrobić. Słyszycie, cały stadion nas wspiera. Hej. Gol! Easy, easy peasy. Kto to strzelił? Dobry wieczór, Midori, Wieloryb, Gustaw, Paróweczka, Derku, Dykson. Siema, Szczepsik, jak tam zdrowie? S? S, Derku.
Dobry wieczór wszyscy, bawimy się. Dobra, bo ja chcę znać opinię. Ja chcę poznać opinię ekspertów. Opinię ekspertów. Midori zaraz wróci. Szczepsik. Midori, Szczepsik, pani Wielorybkowa. Jakie są wasze wrażenia? Lepiej troszkę? Dziękuję, no to pięknie. A ty w ogóle jak, Derku? Już mam nadzieję, że jesteś zdrowy. Że już się zostawiło to zapalenie oskrzeli. Znaczy, może cię nie zostawiło, ale że już jest lepiej, o tak. I to są trzy dwójki, co nie? Dobrze pamiętam? Dobrze widziałem. Dobra, wybijamy którym czerwonym? Czerwonych ciśniemy, Derku, czerwonych. To są dwójki. Ciśniemy czerwonych. Albo ty broń, jak chcesz. Easy? Aha, czerwony się chyba wylogował jeden. To wrażenie z HR czy z dzisiaj? Nie no, z HR-ka. Bo ja mam tyle przemyśleń teraz. I dobra, Derku, pomóżmy temu czerwonemu, bo on jest jeden. Derku, pomóżmy temu czerwonemu. Wybijaj żółtym, wybijaj żółtym. Pomóżmy czerwonemu. Słyszysz, bo on jest jeden. Dawaj, pomóżmy mu. Kurde, dawajcie, dawajcie, wybijamy, wybijamy. Wybijamy, wybijamy. Kurde, co oni tacy dobrzy? Dobra, 16 sekund. Czy jesteśmy w stanie to... Kurde, nie damy rady, co nie? Może? A może? Pa, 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 robimy to, robimy to, patrzcie, jak wydymaliśmy! Wydymaliśmy ich, easy! Widzieliście to? Wydymaliśmy ich. Pomogliśmy temu gościowi z jednym tego. To był sam. XDD. Lala. A ten się wylogował, ten Unawara coś tam szrank. Jeżeli chodzi o HR, to świetnie napisano gierkę, to trochę traci na dubbingu. Więcej takich gierek na kanale. +1. Nie no, widzowie, szybko. Inazuma. Derku, podsyłaj link. Jak to się nazywa? Derku, link. Link! Nie Inazuma. Zuma OST. Nie umiem tego wpisać. Derku, kurde, masz link? Derku, daj linka. No i dupa. Dobra, wygrajmy to najpierw. Ja pierdolę. A bo on jest sam, dobra, on jest sam, on jest sam, na spokojnie, on jest sam przecież. On jest sam. Teraz sobie przypomniałem, że on jest sam przecież.
Słyszycie to? Cały stadion śpiewa. Zaraz poznasz boski gniew. O, patrzcie, jak Messi. Jak Ronaldo, teraz. Teraz jak Lewandowski.
稲妻チャレンジャー。
Ależ on jest genialny. Ale widzowie, dzisiaj będzie piłeczka. Patrz, jak go sam zrobię. Zrobię ci jak Shelby'ego, jazda.
どん底弱気をパンチ
Dobra, teraz tak na serio, teraz pomagam. Derku, teraz 2 na 1, ja pomagam żółtemu.
泥んこまみれが勇ましく光るぜ。
No żółty, graj! No co ty robisz, żółty, graj! Ja ci pomagam, no Deklu!
ファイティング、悔しい気持ちも泡に変えようぜ。
No to za makrela, nie!
汗かきべそかき夢育ち
To mój przyjaciel jest ręka, mówi.
マグマ稲妻式
Skandal, skandal.
の雑草侍、見た目オンボロ中身
Du, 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 du. Stand up, stand up if you love football. A propos piłeczki, spadam za pół godziny oglądać węzeł z Brazylią, ale zostawię viewbota. O kurczę, Szczepcik, to ty się interesujesz piłeczką?